Niestety porażka w czterech setach za zwycięską Wartą, pierwsza od wielu lat, ale trzeba przyznać, że mimo braku ważnego zawodnika w pierwszej szóstce pokazywaliśmy jakościową grę, no niestety bez punktów.
Tak, zgadza się. No, z takimi zespołami nie mamy zbyt wiele do stracenia, więc myślę, że i na zagrywce, i gdzieś w ataku troszkę, troszkę ryzyka było. E, raz się to opłacało, raz się to nie opłacało, ale myślę, że no, była walka, szkoda, że bez punktów, bo pewnie z każdym innym zespołem grając w ten sposób gdzieś tam byśmy zapunktowali.
Ten drugi set, którym wygraliśmy na przewagi, dał nam odpowiednią energii, natomiast chyba zgodził się z tym, że decydowały takie detale i takie napędzanie się dobrymi akcjami w końcu.
Tak, jasne, zgadza się. No, ten drugi set gdzieś tam poszedł po naszej myśli, później poszliśmy, poszliśmy za ciosem i chyba no też szkoda tego czwartego, czwartego seta, no bo e, początku szczególnie, bo gdzieś tam odjechało Zawiercie na cztery pięć punktów, ale to nadrobiliśmy, no i w końcówce już było punkt za punkt, niestety, niestety to Zawiercie wywozi trzy punkty.
Zaczynamy taką miniserię z zespołami z topu plus ligi, gdzie tak naprawdę my możemy, a nie musimy. Co jest kluczowe, jeżeli chodzi o takie nastawienie mentalne przed zespołami z tego topu?
No właśnie chyba te ryzyko gdzieś e, i na zagrywce, i w ataku, bo, bo jeżeli my zapunktujemy z takimi, z takimi zespołami, to tylko jest, to jest na plus dla nas, jeżeli, jeżeli nie zapunktujemy, to, to generalnie e, nic się, nic się nie dzieje, tak? No my, my musimy, musimy ryzykować e, zarówno z Zaksą, Resovią, jak i Jastrzębiem, bo, bo bez tego będzie nam bardzo ciężko z nimi grać.